Chciałbym dwa odcinki Słowa Bożego przeczytać, a skrócę je tam do minimum, prawda, bo jedną część chciałbym przeczytać ze Starego Testamentu, z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z 32 rozdziału, a dla skrócenia przeczytam tylko 9 i 10 wiersz, a potem jeszcze jeden odcinek Słowa Bożego z Objawienia Świętego Jana 21 rozdziału. Pierwsza Księga Mojżeszowa, 32 rozdział, 9 i 10. Potem rzekł Jakub: Boże, ojca mego Abrahama i Boże, ojca mego Izaaka, Panie, który do mnie powiedziałeś, wróć do ziemi swojej, do ojczyzny swojej, a będę ci czynił dobrze. Niegodny jestem wszystkich dobrodziejstw, dowodów łaski i wszystkich objawów wierności, jakie okazałeś słudze Twemu, bo tylko o tym kiju moim przeprawiłem się przez Jordan, a teraz mam dwa obozy. Ja później króciutko jeszcze o tym coś powiem z tej Ewangelii, bo na pewno gdybyśmy chcieli o Jakubie mówić, to byłoby bardzo dużo. Ale jeszcze Objawienie Świętego Jana, 21 rozdział i przeczytamy tutaj 4 wiersze. I widziałem nowe niebo i nową ziemię, albowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I widziałem miasto święte, nowe Jeruzalem, wstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak przyozdobiona oblubienica dla męża swego. I usłyszałem donośny głos tronu mówiący: oto przybytek Boga między ludźmi i będzie mieszkał z nimi, a oni będą ludem Jego, a On sam, Bóg, będzie z nimi. I otrze wszelką łzę z oczu ich, i śmierci już nie będzie, ani smutku nie, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. O, jak wiele moglibyśmy powiedzieć na temat Jakuba i jest on moim zdaniem troszkę był gorszy aniżeli Abraham i jego ojciec Izaak. O Izaku czytamy, że codziennie wychodził w pole, modlił się, prawda? A Jakub, chociaż był takim przychlaszczkiem mamusi, to jednak był cwaniakiem, jak się to mówi, prawda? A niektórzy mówią, że był oszustem, prawda? I to wszystko może być i prawda.
Ale pomijając całą tą jego historię, wrócę od razu do miejsca, kiedy on służyć musiał u swojego wujka Labana w Haranie, prawda? A stało się to dlatego, że on musiał uciekać z domu, bo groziła mu śmierć. Przez kogo? Przez swojego brata Ezawa, któremu niemalże ukradł błogosławieństwo, a też przedtem jeszcze zdobył jego pierworodstwo zwykłą zupką, zwykłym obiadem, prawda? Ale teraz wraca od swojego wuja Labana, ma dwie żony, Rachelę i Liję i Rachelę, i wianuszek dzieci, i sporą liczbę sług i dobytku wielkiego. Wraca wszystko, prawda? Ale coż na przeszkodzie? Wielki lęk jego, bo naprzeciwko niego wychodzi jego brat Ezaw ze 400 ludźmi. Nie wiem, czy to byli żołnierze, czy kto to był. W każdym bądź razie Jakub jest bardzo świadomy tego, że może teraz wszystko w jednej chwili stracić. Tak bardzo dorabiał się u swojego wuja Labana. On był oszustem, ale jego wuj Laban był jeszcze większym oszustem. I musiał w końcu podjąć taką decyzję, że trzeba ucieknąć od swojego wuja razem z swoimi żonami, z całym swoim dobytkiem. Urodził się, jak wiadomo, jako bliźniak, syn Izaka i Rebeki, prawda? Pierwsza Księga Mojżeszowa, 25 rozdział, już tego nie będę czytał, 23 wiersz mówi, że Bóg przemówił właśnie do Rebeki, że w twoim łonie są dwa narody i że w tym łonie bliźniaki trącali się. I to jest aż do dnia dzisiejszego. Właśnie ten syn Izaka, ten pierworodny syn Ismael, prawda, jest do dnia dzisiejszego największym wrogiem Jakuba. I dzisiaj to, co dzieje się wszystko, jest to straszna historia. Ezaw urodził się czerwony i uwłosiony, a Jakub zaś biały i delikatny. Ale ślepa miłość Rebeki do Jakuba, Izaka kochała Kochała go bardziej aniżeli Ezawa pierworodnego. Wiecie, i tu jest pierwsza nauka dla nas wszystkich. Ślepa miłość do naszych dzieci. Bardzo często jedne dzieci wyróżniamy, a inne dzieci może nie tak kochamy. Tak jak to zrobiła właśnie Rebeka, prawda? Kochała Jakuba, pomimo że on nie był najlepszy. A natomiast Ezaw to był człowiek bardzo surowy, to był myśliwy, prawda? Ale był pierworodny, a w Izraelu miało to wielkie znaczenie być pierworodnym, bo z tym się łączyło dziedzictwo, prawda? Przyjmowanie całego dziedzictwa, a to się tak wszystko odwróciło na niekorzyść Ezawa, bo on sprzedał swoje pierworodstwo, a też musiał, prawda, później wiele pokonać, wiele złości w życiu swoim. Na wbrew rodzicom poszedł żenić się do Chetytów, prawda, co było niedozwolone w Izraelu i nieprzyjęte. No ale taki był już Ezaw, prawda, od końca, ale kochał go za to ojciec, bo uważał, że on był pierworodny, a pierworodnego szanowało się najbardziej w rodzinie, prawda. A i dlatego też Ezaw postanowił zabić Jakuba. Jak tylko ojciec, bo już ojciec stary był, już nie widział, niedołężny był, prawda? I mówił, jak tylko się skończą dni żałoby, to zabije Jakuba. Słyszała to matka i postanowiła plan. Jak to Żydzi potrafią zawsze w każdej sytuacji znaleźć jakiś plan. I Rebeka uknuła plan, jak oszukać Izaaka, swojego męża, ponieważ Izaak chce błogosławić Ezawa. Posłał swego pierworodnego tam gdzieś do lasu, ażeby upolował jakieś zwierzę i przygotował mu jakiś dobry posiłek, a po tym posiłku chciał go później błogosławić, prawda? A Rebeka nie tak bez powodu, przecież Bóg i pierwsza księga Mojżeszowa, 25 rozdział, pisze tam, że Bóg i powiedział, że w jej łonie będą dwa narody i że te narody trącać się będą, tak jak w łonie, prawda, Rebeki. To z tego tytułu ona chciała uchować Jakuba i zrobiła takie wielkie oszustwo, wiadomo, wam nie muszę tego dokładnie opowiedzieć, prawda? I Izaak błogosławił zamiast Ezawa, pobłogosławił właśnie Jakuba.
I stało się, prawda? Gniew Ezawa był straszny. Postanowił właśnie zabić swojego brata. I żeby go uchować, Rebeka wysyła go do swojego wuja Labana i tam Jakub przebywał 20 lat. Raz za jedną jego córkę, drugi raz 7 lat i drugi raz 7 lat za drugą córkę, bo Laban go oszukał. On kochał tą młodszą, prawda, ale niestety nie dostał jej i Laban właśnie podsunął mu Liję, starszą córkę, a Rachel musiała odczekać jeszcze dalsze 7 lat. Ale po tych 14 latach jeszcze 6 lat musiał pracować nad rozprzestrzenieniem majątku Labana i swojego. I tyle lat, 20 lat w sumie był daleko. Już więcej nigdy nie oglądał swojej matki, prawda. Jeszcze, powiedzmy, ojca jeszcze widział, ale matkę już więcej nie widział. Jakub był właśnie tej myśli, ażeby teraz wrócić z powrotem do ojczyzny. Bo taka była obietnica dana Abrahamowi. Abraham już miał obietnicę, chociaż był tylko sam swoją rodziną, a Bóg mu obiecał Kanaan, że to będzie jego ojczyzna przyszła. Ale Abraham się tej nie doczekał się jej. Odszedł do wieczności, prawda, i ta obietnica się nie spełniła. Tu też jest taka bardzo ważna uwaga dla nas, prawda, że my też oczekujemy naszą ojczyznę niebiańską i może nam się wydaje, że to wszystko długo trwa. Są tacy naśmiewcy, tak jak pisze w liście Piotra, w drugim liście Piotra, prawda, że są naśmiewcy, którzy mówią, no gdzież jest ta wasza obietnica, że ma przyjść Pan Jezus Chrystus. On przyjdzie, kochani. Ja wierzę osobiście, patrząc na wydarzenia, jakie się stają teraz w tym wieku naszym, to wszystkie znaki prawie, że się już spełniają. Ewangelia Mateusza, 24 rozdział, nie mam czasu, żeby to przeczytać, przeczytajcie sobie w domu, jakie znaki to będą. Będą wojny, będzie naród przeciwko narodowi, będzie głód ekonomiczny, będą trzęsienia ziemi. Myśmy to wszystko przeżyli, jakieś tsunami 5 lat temu, prawda, gdzie zginęło tysiące ludzi od Malajzji aż do Indii, prawda. A teraz trzęsienie ziemi w Nepalu, prawda, i tak dalej. Tyle jest znaków, tyle jest wojen, tyle jest przelewu krwi. Nasza ziemia jest przesiąknięta krwią. Od Abla aż do dnia dzisiejszego cierpimy, prawda.
Może nie wszyscy na raz, ale tu i tam dzieją się wielkie rzeczy. To jest ostrzeżenie nawet i dla chrześcijan, abyśmy byli gotowi i pamiętali, że kiedy to wszystko się będzie działo i będzie głoszona Ewangelia na cały świat, może misjonarze nie dotarli do wszystkich krajów świata, bo jest jeszcze wiele krajów, które nie słyszały o Ewangelii od misjonarzy. Ale dzisiaj technika pozwala słyszeć na całej kuli ziemskiej głos z radia czy z telewizji i mogą słyszeć Ewangelię. Ja przypuszczam, że i te kraje arabskie też słuchają, bo Arabowie jak przyjadą do Europy, to oni, większa część z nich też nawraca się do Pana Jezusa Chrystusa i oni są gorliwymi później naśladowcami. Jakub uciekał od Labana. Bóg mówił, powiedział, wróć do ojczyzny swojej. Jakub modli się już w starszym wieku, modli się w miejscowości Peniel i za potokiem Jabok walczy z Bogiem, walczy z aniołem i mówi, nie puszczę cię tak długo, aż mi nie pobłogosławisz. I rzeczywiście chciałbym powiedzieć, że my tak jak Jakub jesteśmy na obczyźnie. Nasza ziemia, nasz kraj, którego kochamy. Dzisiaj będziemy wybierać prezydenta, prawda, nowego. Módlmy się o to, żeby był to ktoś, który zapewni naszym rodakom chleb i pracę, żeby nie musieli wyjeżdżać gdzieś i zostawiać swoje rodziny, bo wielu jest tam, a rodzina jego jest tu, to niedobra rzecz. A szczególnie dla młodych małżeństw kończy się to czasem tragicznie, prawda? I Bóg zachęca nas do powrotu. Apostoł Paweł mówi, moja ojczyzna jest w niebie tam. I rzeczywiście tak czasem pytam się, gdzie jest lepiej, gdzie by było lepiej dla was? Tam czy tu? No, naiwne pytanie, bo każdy powie, że tam. No to czemu się wzbraniasz iść? Jak trzeba odejść, nawet i bardzo chory, niedołężny, ale robi wszystko, żeby jeszcze żyć i tak dalej. W Ameryce znaleźli się ludzie, którzy dopuścili się hibernacji. Jest to zamrożenie się na długie lata i na przykład ktoś jest na raka chory i on chce być uzdrowiony, jak kiedyś znajdzie się jakieś lekarstwo, ale na ten czas, póki tego lekarstwa nie ma, to zamrozi się i później jak będzie już taki wynalazek, że znajdą jakieś lekarstwo na raka, to wtedy go obudzą i go uzdrowią. No, Ludzie chcą żyć na ziemi. Królowa angielska dawała dużo pieniędzy za to, ażeby właśnie jedną godzinę dłużej żyć. Duże pieniądze lekarzom dała. Ale dla nas wszystkich, czy jesteśmy królmi, czy żebrakami, jest jednakowy sąd. Musimy przejść próg i musimy odejść do wieczności. A dobrze by było, żeby tak razem z Pawłem powiedzieć. Lepiej by mi było, żebym już poszedł do mojego Pana, bo to byłoby wspaniale, prawda? Ale ze względu na was dobrze jest, że mogę zostać jeszcze z wami i mogę wam usłużyć. Tak. Moja ojczyzna jest w niebie tam, prawda? Był taki brat, ja z nim razem założyłem w Palowicach taki mały zbór. On do dzisiaj trwa i ładnie się rozwija, ładną kaplicę zbudowali też. I ten brat Żyćniuk to był rolnik, taki kochany człowiek, prawda? I on miał też przemówienie i mówił, dał taki przykład, że został uratowany. Terował dach stodoły i wpadł do gnoja. Poślizgnął się i powiedział tak: och, Pan Bóg mnie ustrzegł od tego wielkiego nieszczęścia, bo ino już jedną nogą, żech był tam na górze, mówi. <laughs> A więc lepsze byłoby w gnojoku, aniżeli tam w górze, prawda? Ale kochani, ja bym chciał powiedzieć, że wielu jest takich ludzi na świecie, którzy, tak jak już powiedziałem, chorzy są, ale robią wszystko, ażeby jeszcze tutaj jako tako przeżyć. I dlatego jest dzisiaj ten czas, abyśmy się zastanowili nad naszym życiem, abyśmy mogli przyjąć to, co jest najważniejsze. My żyjemy tu na ziemi bardzo krótko, bo nawet i 90 lat to też jest króciutki okres życia. Przed nami jest wspaniała wieczność. A jaka ta wieczność jest? No czytaliśmy w objawieniu świętego Jana, że tam już nie będą łzy, tam już nie będzie krzyku, tam już nie będzie milicji, tam już nie będzie urzędów, ani prezydentów żadnych nie będziemy wybierać. I Bóg będzie naszą światłością. Pan Jezus będzie naszym Panem. Wyobrażacie sobie, kiedy Pan Jezus Chrystus cały Kościół swój zawoła do wieczerzy pańskiej. Jaki to będzie ten stół? Przecież to miliony ludzi. A On będzie usługiwał nam jeszcze raz. On tak powiedział do uczniów swoich, że tam w górze właśnie będziemy u Niego to wszystko odbywali z wielką radością. Nas czeka naprawdę wspaniała wieczność. Dlatego dzisiaj gorąco wszystkich zachęcam, ażebyście całym sercem swoim chcieli ufać Panu. Wiecie, my mamy taki ustabilizowany już sposób życia, ale nie zawsze on jest najlepszy, prawda? Bo już czasem wpadamy w rutynę, czy to nawet w osobistym życiu, czy w rodzinnym życiu, czy nawet i społecznym, w zborze w naszym, prawda? Zakradają się różne rzeczy z tradycji, oziem staramy się być gorliwymi, ale to się nam nie udaje bardzo często. Ale jest jedna recepta na to wszystko. Poddajmy się działaniu Ducha Świętego, a Duch Święty niech wykształtuje w nas obraz i podobieństwo Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Niech Bóg was błogosławi. Zaśpiewamy jeszcze jedną pieśń, dobrze? Pozwolicie jeszcze zaśpiewać?